Hej, hej kochani, dzisiaj wpadam do Was z takim szybkim vlogiem, w którym będzie trochę o moim ogródku i o walce z chwastami. E, Także jeśli takie rzeczy Was nie interesują, to po prostu sobie wszystko przewincie. E, Gdzieś w połowie znajdują się update'y odnośnie moich udziergów, e, co tam się z nimi dzieje, e, co nowego mam na drutach, ale chyba nic nowego nie mam. Chyba to jest wszystko to, co Wam pokazywałam już e, we vlogu mm, weekendowym. Ale zobaczcie, co udało mi się ukończyć, co stoi w miejscu, a co jakoś tam e, idzie naprzód. Mm, I tak jak mówię, jest tam trochę update'u odnośnie e, roślinek, ogródka, także to możecie sobie przewinąć, jeśli Was nie interesuje, e, i zapraszam serdecznie. Witajcie w moim niezadbanym ogródku, choć ostatnio rozłożyłam meble i zrobiłam takie jakby bambusowe ścianki. Jak widzicie, zaraz Wam bliżej pokażę. E, tak, tutaj coś rośnie, nie jestem pewna co. Muszę do tego dojść. Tu mamy bukszpan, który z jakiegoś powodu połowa umarła, połowa żyje. Coś trzeba będzie z tym zrobić. Tutaj, moi drodzy, to jest moja <laughs> hodowla chwastów. Tak to wygląda niestety po zimie. E, tutaj ogólnie była taka skarpa, coś podobnego jak u sąsiadów, tyle że e, była ziemia, nie beton. I ja po prostu zrobiłam takie schodki. E, I tak, tu są chwasty, chwasty, tu jest trochę kaktusów, piłka, jest lawenda. Tutaj mamy majeranek, miętę i rozmaryn. Tu dalej jest lawenda. Oczywiście wszystko jest poprzetykane miliardem chwastów. Tutaj bodajże jest jeżyna i malina. Już coś tam powoli zaczyna się robić, ale muszę to poprzycinać. Tu u góry jest mm, forsycja, a tu jest moje pranie, które właśnie wywieszam, wybaczcie. Huśtaweczka. Tutaj mam takie różne e, krzoki, którymi też trzeba się zająć. Jak widzicie, profesjonalne podwiązywanie. E, tak, a tu jest taki nasz mały kącik i właśnie to o e, montowałam ostatnio. To są takie bambusowe patyczki połączone drucikiem i zrobiłam sobie takie ścianki, jak widzicie. Ale to jest wszystko jeszcze w trakcie roboty. Tu jest mały shed, tu jest okropnie zardzewiały <laughs> grill i jak, jakieś pudło z czymś, nie wiem z czym. E, tak, i są stokrotki wszędzie, tak, o. I trawa, jak widzicie, wygląda tak, a nie inaczej po zimie. Trzeba troszkę dosadzić. No, Luna lubi ogródek, ale widzicie, no sporo tu jest do roboty. Ja dzisiaj trochę chwastów może powyrywam, to później wam pokażę, czy coś się zmieniło, czy może jednak zdałam sobie sprawę, że mi się nie chce. <laughs> Także podłączę się do was później.
No, na dzisiaj robota skończona. Luna właśnie sprawdza, jak to wszystko wygląda. Tutaj są zbiory rozmarynu i majeranku, które właśnie depta kot. No cóż, <laughs> udało mi się powyrywać chwasty. No i ten bukszpan, który okazało się został zaatakowany przez jakieś dziwne gąsienice, więc postanowiłam się go pozbyć. I no cóż, odczekamy, żeby to wszystko zdechło i może coś nowego tu posadzę. Na razie zostawiam, bo już plecy mi wysiadają. Wracam do domu robić jakiś obiad. Także do zobaczenia. Miłego dzionka Wam życzę. Hej, hej kochani. Dzisiaj mały update odnośnie tego, co udało mi się skończyć i co udało mi się popchnąć do przodu lub też nie, bo i takie się <laughs> zdarzą projekty. Jeśli chodzi o skończone, to jest tutaj ta chusta, chusta od Stevena Westa, od której, o której opowiadałam Wam we vlogu niedzielnym, czy bodajże nawet dwóch vlogach. Zaczęłam ją oryginalnie z alpakiny od Kati w połączeniu z tymi pięknymi, malutkimi cekinkami Make It Blümchen, ale ponieważ dzianina wychodziła tak cudownie, że szkoda mi było na chustę, domówiłam sobie i alpakinę, i cekinki, natomiast tą chustę rozpoczęłam z innego, z innej włóczki i było to Merino Cot Lana Gatto, o ile się nie mylę, z dodatkiem takiej błyszczącej niteczki od mm, między drutami. Ją też pokazywałam Wam we vlogu. Także ta chusta jest już skończona. E, oczywiście opowiem i pokażę ją dokładniej na vlogu weekendowym. E, a teraz tylko taki mały update'ik, żebyście wiedziały, że ta chusta jest już skończona. Co zaś do topu C D Top. E, no i tutaj to jest jedna z tych produkcji, które nie doczekały się żadnego progresu. Czyli jest tak jak było, nic tutaj nie robiłam, pochłonęła mnie ta inna dzianina, którą zaraz Wam pokażę, a to tak się <laughs> odłożyło na bok i nie bardzo tak naprawdę z tym coś robię, ale będę, będę, bo już mam na tyle dużo, że szkoda by było to całkowicie odpuścić, więc powolutku będę sobie nad tym pracować. No póki co wygląda tak, też już Wam o nim sporo mówiłam, więc nie będę się tu powtarzać. E, przerabiam na Adinowelkach, tak, bodajże trójkach albo trzy i pół.
Yy, już patrzę, czekajcie, w kamerze zobaczę. Nie, w kamerze nie zobaczę, więc tak z boku. Jezu, to są trójki, tak. Na trójeczkach, więc jest to też taka dziubanina. No i tutaj jest ten rip seed stitch, to się nazywa, albo seed rip stitch, czyli tutaj mamy prawe oczka, tu mamy naprzemiennie lewe, prawe, w środku jest zawsze lewe oczko, z dwóch stron jest bodajże raz prawe, raz lewe, czy jakoś tak to idzie. No i oczywiście tutaj takie ładne wykończenia. Ale mówię, no na razie leży i, i czeka na swoją kolej. A miejsce tego topu zajął Lacy Loop Top. Już Wam ładniej pokazuję. Prezentuje się teraz tak. Na vlogu pokazywałam Wam e, plecki w trakcie roboty. Teraz już jak widzicie, e, podkrój pachy jest skończony. Mam taki kawałeczek o, już od pachy. Także idzie całkiem fajnie. To są bardzo proste ściegi, bardzo przyjemne. Sama włóczka to jest... Co to jest, kochani? Kosma. <laughs> To jest włóczka Kosma od Lamany. Kolor nazywa się Muskat. To jest taka ni to szarość, ni to beż. Bardzo przyjemny kolor. W każdym razie ja bardzo taki kolorek lubię. On mi się najbardziej spodobał i właśnie z niego wykonuję tą dzianinę. To jest mój przedostatni motek, więc szczerze mówiąc obawiam się, że może mi nie starczyć, bo jak widzicie, no trochę jeszcze tutaj brakuje. Autorka mówi o czterdziestu dwóch centymetrach, następnie bodajże osiem centymetrów ściągacza i jeszcze tam wykończeniowe rzędy. No więc nie wiem, nie wiem, czy starczy, zobaczymy, w razie czego domówię, bo bluzeczka wychodzi bardzo fajnie. Tutaj żadnych wykończeń, z tego co widziałam we wzorze, nie robimy, to wszystko zostaje tak jak jest, choć powiem szczerze, nie wiem, czy mi się to podoba, chociaż po blokowaniu to też inaczej będzie wyglądać. Na pewno te ażurowe wstawki pozwalają na dość mocne rozciągnięcie, dość takie agresywne blokowanie, więc w najgorszym razie właśnie tak to się skończy agresywnym blokowaniem. I może coś z tego będzie, ale mówię, póki co jestem zadowolona. Obawiałam się troszkę, że jest to za, za duże, ale w trakcie wykonywania pleców, ale wydaje mi się, że chyba będzie ok, chociaż wypadałoby przymierzyć i może to <laughs> dzisiaj zrobię, bo jeszcze tego nie robiłam. Że ogólnie powiem Wam, wygląda ciekawie, zapowiada się fajnie, yy, tylko mówię, muszę na siebie narzucić, żeby zobaczyć, jak to się prezentuje na mnie, czy znowu nie jest przypadkiem za duże, ale tak jak patrzę na podkrój tutaj, powinno być ok, nie jest on jakiś głęboki, więc może będzie, może będzie ok.
E, A co robię oprócz tego, to tutaj widzicie, to są próbeczki, kochani. E, Ja Wam pokazywałam też we vlogu ostatnim, że zakupiłam sobie trzy kolorki tej włóczki e, Isayera Japansk Bomull, czyli ta japońska bawełna w formie takiej tasiemki. E, jeszcze do tego mam taki brzoskwiniowy, też już Wam go pokazywałam, po dwa moteczki. Ym, po prostu chcę je wypróbować, a Kasia z Między Drutami mówiła, że one będą wycofywane na jakiś czas, więc stwierdziłam, że no, muszę zamówić i wypróbować w końcu. I pierwszą próbeczkę, jaką zaczęłam właśnie dzisiaj, e, już Wam pokazuję. Wiadomo, to nie jest blokowane, to jest wciąż w robocie. I tutaj, jak widzicie, ta pierwsza część, e, to jest połączenie właśnie tej Japansk Bomull z Linone od Lilopi. E, Włóczka Linone jest chyba już niedostępna u Lilopi, więc e, nie będę Wam w taki specjalny sposób jej polecać, chociaż jest fajna, to jest stuprocentowy len. Mm, I tak to wygląda. Natomiast drugą część robię już z połączenia. Aha, i ta Linone ma bodajże trzysta czy trzysta z hakiem metrów w stu gramach. Natomiast tu dalej już robię cieńszą i tu ją mam. Jak widzicie, to jest takie świecące coś, bardzo śliskie. To jest stuprocentowa wiskoza od firmy Stenli. E, to się rozwala przeokrutnie. Pokażę Wam w innym motku, jak to wygląda oryginalnie. W ten sposób. E, to jest bardzo śliskie i to jest, jak widzicie, myślę, że kamera oddaje, jak świecące to jest. To przypomina takie świecenie się jedwabiu. Mm, ale to jest wiskoza. Mm, już Wam mówię, gdzieś to tu było napisane. E, tak, to jest tu mamy sto procent wiskozy, w stu gramach jest pięćset metrów, czyli cieńsza od fingering. <coughs> Przepraszam, samodzielnie to ja bym tego nie przerabiała, bo bym chyba wścieku dostała. To jest tak śliskie i tak ucieka z drutów. Zresztą widzicie, nawet nie dało się tego w normalne taki, e, ciasteczko zwinąć. Musiałam to ręcznie zwijać w taką kulkę. No i to się rozwala. Ja to taśmą taką papierową obklejam, jak z tego nie korzystam, bo inaczej to po prostu zostaje w strzępach. Ja je zamówiłam kiedyś, dawno temu u Kokonków. Mam jeszcze bodajże jakieś tam kolory mieszane, czyli z jakimiś zieleniami, czymś tam jeszcze, nawet nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale to tak sobie leży i jako nitkę dodatkową miałam zamiar właśnie to traktować. Ponieważ zamówiłam sobie ten czarny Japansk Bomull, to stwierdziłam, że przy okazji sobie Sprawdzę, jak to wygląda w połączeniu z tą wiskozą. No i zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Próbeczkę trzeba będzie oczywiście wyprać. I co jeszcze chcę połączyć, to jest właśnie ten Isager z, kochani, z bambusem. Tak? Bambusik mam od firmy Lilopi i to jest wiskoza bambusowa, oczywiście tak mówię bambus, sto procent wiskozy bambusowej. Od Midary, firma nazywa się Midara i już szukam informacji tutaj. W stu gramach jest trzysta trzydzieści metrów, plus minus pięć procent. <clears throat> Także ten bambusik też już dość długo czeka. On jest bardzo mięciutki, niezwykle przyjemny w dotyku, ale te wiskozy bambusowe, ogólnie wiskoza jako taka, mm, ma duże tendencje <clears throat> do rozciągania się, wyciągania się w taką szmatkę. Bardzo, bardzo jest podatna na wyciąganie. Dlatego tak pomyślałam, że może spróbować połączyć te dwie, ponieważ to raczej do elastycznych i rozciągających się nie będzie należało, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc zrobię sobie też próbeczkę, łącząc te dwie włóczki i zobaczę, co to z tego wyjdzie. No i tyle, jeśli chodzi o update'y dziergane. Tam na pewno będziecie mieli oprócz tego, co teraz, jakieś wstawki odnośnie roślinek, także jak ktoś jest niezainteresowany, to mm, przewincie sobie. A jeśli chodzi o update, to na tyle. Mm, przypominam, że w piątek robimy live'a około dziewiętnastej. Ja Wam wyślę powiadomienia, no YouTube Wam wyślę w momencie, kiedy ja ustawię tam czasówkę na tego live'a. Także kto ma ochotę i czas, to serdecznie zapraszam. A na razie, pa pa. Hej, hej kochani, podłączam się do Was mniej więcej dwa tygodnie po ostatnim update'cie ogrodowym. I tutaj mamy bodajże nagietki. U nas to nazywają marigold, ale to chyba nagietek jest. E, tutaj posadziłam sałatę, już widzę, że coś zaczyna wychodzić. Tam bodajże jest marchewka i chwasty, bo chwasty już zdążyły wyrosnąć. E, tu po tej stronie posadziłam fasolkę szparagową, żółtą i tu już widzę, że coś się wybija, także możliwe, że będą jakieś zbiory. E, posprzątałam w, e, no, w ziółkach, także tu jest mięta, chociaż nie wygląda jak mięta, to jest mięta, tylko taka jej odmiana, rozmaryn i majeranek, a tu dosadzałam bazylię, ale nie wiem, czy sobie poradzi w tych warunkach. E, tutaj jest lawenda, już zaczyna ładnie się wybijać. Tu posadziłyśmy z Julką jakieś kwiatki, jakie to ja nie wiem. Tu jest między innymi taki mały krzaczek z takimi pięknymi kwiatkami. Tutaj jest też lawenda, tu mam kaktusiki, które jakimś cudem przetrwały już ponad dwa lata. Część z nich, takie jak tutaj, zaczęły puszczać jakby kwiatki, pączki tego typu. Dosadziłam sobie jeszcze tutaj mm, bluszcz.
Co my tu jeszcze mamy? Aha, tutaj oczywiście już bukszpanu nie ma. Za to dokupiłam sobie takie krzaki. Ten muszę oczywiście jakoś wkopać, ale na razie mi się nie chce. Tutaj mamy coś takiego i takiego wariata, a tu mamy Julkę. E, tak, nie wiem do końca, co to jest, ale wygląda fajnie, e, więc sobie to zasadziłam. Jeśli chodzi o jeżynę, to ładnie rośnie. Jeżyna, malina, coś tam jeszcze jest. Miałam je poprzycinać, ale jakoś mi czasu brakło, więc jest jak jest na razie. E, no a tutaj z tej strony mamy też jeżynkę i bodajże te jeżyny po tej stronie są to polskie jeżyny. Moja chrzestna mi w zeszłym roku bodajże lub dwa lata temu e, przywiozła szczepki, zasadziłam je, także jakoś się przyjęły, tylko też oczywiście nie poprzycinałam, ale już może dam im spokój, zobaczymy. Także na razie to wygląda w ten sposób, także myślę, że w porównaniu do tego, co było poprzednio, jest całkiem nieźle. O, a tu Wam jeszcze pokażę moje stokrotki. Dlatego nie chce mi się kosić trawy, bo te stokrotki są cudowne i nie chcę ich skaszać. A tutaj mamy jeszcze takie roślinki, które są już wiele, wiele lat ze mną, przeniesione z ogrodu ze starego mieszkania. Tutaj już prawie powoli przekwitają. I tutaj właśnie to, to Wam pokazywałam wcześniej. Muszę coś z tym podwiązaniem zrobić. Ona już puszcza kwiatuszki. Tak, a tu jest Julka.
Cześć!
<laughs> Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Taki krótki filmik w międzyczasie. Zapraszam Was jeszcze raz na piątek, jeśli będziecie, jeśli znajdziecie czas i macie ochotę. A standardowy vlog, taki dłuższy, pogadankowy, pojawi się jak zwykle w niedzielę. Pozdrawiam Was, pa!